To zapytam w takim razie pana o Europę, jak to funkcjonuje w innych państwach, czy inne państwa myślą o tym w ten sposób, jak właśnie pan mówi, to znaczy starają się stawiać na takie sektory, które generują duże zyski i no jednocześnie przyciągają te migracje osób wykształconych, osób, które mają know-how i które mają też pewną kulturę pracy.
Ale oczywiście, znaczy patrząc na Skandynawię, która w tym kierunku rozwinęła swój przemysł, Niemcy przecież przez długi okres mamili przemysłu chemicznym, Szwajcarzy, którzy zbudowali gospodarkę, w której każdego dobrze wykształconego inżyniera są w stanie wchłonąć i mają takie marki, brandy międzynarodowe, globalne firmy, gdzie pensja jest trzy-czterokrotnie większa niż dobrze płatna pensja w Polsce, dlatego że mają marki globalne. Marka globalna, drodzy Państwo, od marki lokalnej różni się tym, że marka lokalna ma marżę pięć, dziesięć, piętnaście procent, a marka globalna ma siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, więc z tego jest przestrzeń do badań i rozwoju, z tego jest przestrzeń do dobrych zarobków. Bez tych marek nie ściągniemy wysoko wykwalifikowanych, mądrych, bogatych ludzi, którzy widzą perspektywę rozwojową jako, jako perspektywę własną, a ściągniemy ludzi roszczeniowych, butnych, takich, którzy będą ignorować wszelkie reguły gry związane z funkcjonowaniem państwa i będziemy mieli problemy społeczne, a w przyszłości nawet konflikty zbrojne.
Jak sobie Europa radzi z takimi zagadnieniami jak właśnie kwestia półprzewodników, jak kwestia elektromobilności, wszystkie te najnowsze technologie, sztuczna inteligencja. Gdzieś, gdy czyta się pras-, prasę branżową, no to przede wszystkim czyta się o Stanach Zjednoczonych i o Chinach i o rywalizacji pomiędzy nimi. Europa, wydawałoby się, jest tutaj no, w jakiś sposób zmarginalizowana. Pytanie, czy Europa ma szansę w jakiś sposób w tych najnowocześniejszych technologiach zająć, nie wiem, czy pierwsze miejsce na świecie, ale wysokie miejsce.
Znaczy Europa po pierwsze sobie nie radzi, nie może radzić, bo coś takiego jak Europa nie będzie sobie radziło, kraje poszczególne, narodowe będą sobie radziły, Europa może w ramach wspólnych działań wspólnoty europejskiej tworzyć pewne warunki organizacyjno-prawne, bo de facto to do tego się sprowadza. Znaczy Europa potrafi skutecznie zablokować dyrektywą, rozwiązaniem prawnym, rozporządzeniem, decyzją polityczną, totalnie rozbić potencjał, który, który się pojawia, bądź też prowadzić politykę głupią, nierozsądną, tak jak na przykład trans, transformacja energetyczna w wyniku czy w odpowiedzi na zmiany klimatyczne, oparte to wszystko na ideologii e, i doprowadzenie do sytuacji takiej, że wszystkie technologie niezbędne do tej transformacji są ściągane z Chin. Znaczy my stajemy się zakładnikiem technologicznym Chin, mało tego, większość tych rozwiązań, które my traktujemy dzisiaj jako prośrodowiskowe, technologie O Z E, one są całkowicie nierecyklingowane. Znaczy to, co robi z nas zielone środowisko, polityczne. To jest oparte na skrajnej demagogii związanej z udawaniem, że jakiekolwiek koszty społeczne zostaną, koszty gospodarcze zostaną zmniejszone ze względu na technologie, które zostaną tu wprowadzone. Jesteśmy skazani, skaza-, skazujemy się na ogromny śmietnik technologiczny chiński, który kupujemy bezmyślnie. Nie szukamy rozwiązań, nie tworzymy rozwiązań własnych, nie potrafimy budować transformacji i przemian w taki sposób, żeby to było oparte na naszej myśli. E, idziemy na skróty, droga na skrót. Znaczy uważamy, że jak kupimy coś gotowego, to, to tym wygramy. W praktyce stajemy się, tak jak powiedziałem, zakładnikiem, a ostatecznie będziemy śmietnikiem Europy,
No tą mało optymistyczną puentą kończymy rozmowę.
a nawet świata.
Bardzo dziękuję. Doktor Artur Bartoszewicz, Szkoła Główna Handlowa oraz Instytut Nowej Europy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Dziękuję również, że Państwo byli z nami. Do zobaczenia.